W tym filmie poznasz najlepsze zioła antywirusowe, które pozwolą na walkę z różnego rodzaju wirusami wyrządzającymi szkody w naszym organizmie. Pamiętaj, że matka natura ma nam mnóstwo do zaoferowania i powinniśmy korzystać z tych darów tak często, jak to możliwe. Nie tylko w przypadku, gdy wystąpią już objawy, lecz również zapobiegawczo. Dlaczego zapobiegawczo lepiej stosować zioła, a nie leki? W przypadku zakażeń wirusowych medycyna nowoczesna oferuje jedynie leczenie objawowe w postaci środków przeciwgorączkowych, przeciwzapalnych i przeciwbólowych. Nie znalazłem wiarygodnych badań, które są w stanie potwierdzić skuteczność leków przeciw wirusom. Mimo to na opakowaniach widnieje często myląca informacja, że dana substancja wykazuje działanie przeciwwirusowe. Przykładem jest substancja czynna wielu tabletek i syropów inozyna pranobex, określana jako lek wykazujący działanie przeciwwirusowe. Jednak z opisu działania substancji czynnej nie wynika, że chociażby hamuje lub ogranicza rozprzestrzenianie się wirusów. Dlatego właśnie w tym filmie zajmiemy się najlepszymi ziołami, które pomogą nam ochronić się przed wirusami i bakteriami różnego typu. Oto one. Numer jeden. Czystek. Herbata z czystka wzmacnia układ odpornościowy dzięki bogactwu polifenoli. Jako zioło lecznicze było znane już setki lat temu. Teraz na nowo przeżywa swoją popularność ze względu na bardzo szeroką gamę właściwości leczniczych, antyoksydacyjnych i oczyszczających. Jego działanie jest mocniejsze od zielonej herbaty i dodatkowo nie zawiera niezdrowych, szczególnie dla dzieci, substancji psychoaktywnych, takich jak zielona herbata. Mniej dotąd znana roślina ma szansę zaistnieć i na stałe zagościć w naszym menu. Wszystko ze względu na rosnącą popularność naturalnej medycyny w Polsce. Czystek jest świetnym preparatem poprawiającym naszą odporność. Działa także w sposób antybiotyczny. Wszystko to dzięki dużej zawartości polifenoli. Ich działanie w uproszczeniu polega na osłonieniu zdrowej komórki i na unieszkodliwieniu wolnych rodników, które są szkodnikami w naszym organizmie. Wirusy i bakterie przyklejają się do ścianek polifenoli, uniemożliwiając łączenie się z błoną komórkową i blokując powstawanie stanów zapalnych oraz infekcji. Polifenole to tak zwane witaminy dwudziestego pierwszego wieku, inaczej witamina P. Ta tajemnicza witamina jest o wiele razy skuteczniejsza niż witamina C czy E. Ponadto czystek jest bogatym źródłem bioflawonoidów, dzięki czemu świetnie współpracuje z witaminą C.
Innymi świetnymi ziołami przeciwwirusowymi są dziewanna. Ta pokorna roślina o drobnych żółtych kwiatkach od stuleci wykorzystywana jest do walki z chorobami układu oddechowego. Rozrzedza flegmę, ułatwia odkrztuszanie, zwalcza wirusy, opryszczki i grypy. Kolejnym takim ziołem antywirusowym jest traganek. Traganek jest mało popularny, jednak warto również z niego korzystać, ponieważ wzmacnia siły odporności, ma właściwości przeciwwirusowe i przeciwbakteryjne, a także zwalcza patogeny odpowiedzialne za infekcję górnych dróg oddechowych. Korzeń traganka jest dobrym lekiem na przeziębienia, grypy oraz zapalenia oskrzeli i zatok. Ostatnią taką rośliną, z której warto skorzystać i wykazuje ona bardzo duże działanie antywirusowe, jest imbir. Imbir ma rzeszę zwolenników ze względu na szerokie zastosowanie świeżego korzenia dla zdrowia. Herbata z imbirem pomaga leczyć infekcje, ponieważ wzmaga potliwość i utrudnia działanie wirusom powodującym infekcje układu oddechowego. Warto uzupełnić swoją ziołową apteczkę właśnie tymi ziołami i naturalnymi składnikami. Jeśli spodobała Ci się tematyka tego filmu i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak utrzymać swój organizm w zdrowiu, to zasubskrybuj mój kanał Domowe Sposoby na Zdrowie. Dziękuję.